Bóg się rodzi, moc truchleje, Pan niebiosów obnażony. Ogień krzepnie, blask ciemnieje, ma granice nieskończony. Zgardzony, okryty chwałą, śmiertelny król nad wiekami, a słowo ciałem się stało i mieszkało między nami.
Łatwo się domyślić, czyim pomysłem było takie w ten sposób złożenie wam wszystkim życzeń, ale no w zaszczycie przypadło mi przemawianie w naszym imieniu. Chcieliśmy wam życzyć świąt takich właśnie bardzo refleksyjnych, żebyśmy nie patrzyli na święta Bożego Narodzenia tylko jako na spotkanie rodzinne, wyżerkę czy okazję do odpoczynku, ale potrafili jakby usłyszeć to, co próbuje do nas powiedzieć Bóg, na przykład przez słowa tej kolędy, którą usłyszeliśmy, że Bóg przychodzi do nas i jest to bardzo radosny moment. Mamy się z tego cieszyć, ale żebyśmy mieli w pamięci to, że w pewnym momencie po prostu zostanie On za nas wydany, ukrzyżowany i wzięty do nieba i będzie już nam zawsze królował przez całą wieczność. Dlatego chcielibyśmy życzyć Wam wszystkiego najlepszego, zdrowia, szczęścia, pomyślności, Bożego błogosławieństwa, darów Ducha Świętego. Niech Bóg Wam błogosławi na rok 2011.
Radość i pokój w Duchu Świętym.
W Duchu Świętym.